Siódma9. Rozmowa poranka.
A naszym gościem jest dziś Krystian Szczepański, dyrektor, już spieszę powiedzieć, dyrektor Polskiego
Instytutu Ochrony Środowiska, panie redaktorze.
No właśnie, panie dyrektorze, najmocniej przepraszam, dyrektor Instytutu Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy. To zacznijmy jeszcze raz. Pan Krystian Szczepański. Dzień dobry, panie dyrektorze, przepraszam za to poranne niedobudzenie się prowadzącego.
Dzień dobry, witam. No poniedziałek, panie redaktorze, więc <laughs>
Panie dyrektorze. No właśnie, no właśnie. No to panie dyrektorze, zacznijmy od tego, o czym chciałem porozmawiać, bo chcieliśmy dzisiaj porozmawiać o tym, co jeździ po naszych ulicach, drogach, zwłaszcza w miastach, miasteczkach, czyli coraz częściej widzianych autobusach, które nie są na klasyczną benzynę, nie są na żadnego tam diesla, tylko albo elektryczne, albo wodorowe, albo jeszcze jakieś inne kombinowane paliwo, które jest ekologiczne. Jaka jest duża skala tego rodzaju nowych pojazdów na naszych drogach?
to jeszcze nie jest tak jakbyśmy sobie tego oczekiwali, ale oczywiście progres jest. No, jeżeli chodzi o samochody osobowe, to mamy 21 milionów 458 tysięcy, natomiast wszystkich, natomiast samych elektrycznych mamy tylko 30 tysięcy. Szanowni Państwo, więc to nie jest zbyt dużo. Natomiast, albo nawet bym powiedział, że to są promile tego, co jeździ po naszych drogach. Kolejny element to oczywiście te autobusy. Tych autobusów już mamy trochę. To jest tam ponad 1000, 1083 elektryczne, pełne elektryczne autobusy. Natomiast to, co istotne jest w całym, ja już nie mówię o przechodzeniu czy z jednego paliwa na bardziej ekologiczne, na zeroemisyjne, bo to oczywiście istotne i ważne i docelowo, gdy się decydujemy na zakup pojazdu, to powinniśmy o tym oczywiście myśleć. Natomiast to, co ważne, to zmiana, w ogóle, mówienie o mobilności, o zmianach modeli wykorzystywania pojazdów, o przejściu na bardziej komunikację publiczną, o tym, żeby ta komunikacja była bardziej przyjazna dla pasażera, była wygodna, komfortowa, żeby była taką alternatywą nie wsiadania do swojego pojazdu, nawet bym powiedział nie kupowania swojego pojazdu, bo przecież teraz możemy też mówić o tym, że nie musimy mieć tego samochodu, bo możemy go sobie, gdy jest nam to potrzebne, bo musimy coś przewieźć, mamy jakieś większe zakupy, to możemy wynająć na godzinę, czy na taki czas, jaki nam jest potrzebny ten samochód, a nie musimy go kompletnie kupować. W związku z tym w układzie zmiany naszych przyzwyczajeń, mówmy o mobilności i zmianie modeli biznesowych, ale i też naszego użytkowania pojazdów, tego, że nie musimy posiadać tego pojazdu. Naprawdę nie musimy go kupować, bo gdy jest to nam niezbędne, gdy nie jest to na przykład uzasadnione jakimiś tam innymi kryteriami.
A myśli pan, panie dyrektorze, że to jest taka realna i to dość bliska przyszłość, że tak jak dzisiaj pewnym wyznacznikiem dobrobytu i też komfortu jest posiadanie własnego samochodu albo i dwóch na własny użytek, bo trzeba zawieźć dzieciaki do szkoły czy przedszkola, bo trzeba podjechać do rodziców albo właśnie do sklepu, bo po prostu warto go mieć na wypadek, gdyby trzeba było gdzieś pojechać. Tak za, nie wiem, 5-10 lat będziemy po prostu wypożyczać te samochody, jak będą nam potrzebne?
Ja sądzę, że to jest tylko kwestia czasu. Oczywiście ciekawe, jak to długo nam zajmie, natomiast no już młode pokolenie moim zdaniem, czy te pokolenie, które wchodzi teraz w dorosłe życie, czy już studiuje, absolutnie jest gotowe na taką zmianę. Natomiast oczywiście osoby starsze, w średnim wieku, no tutaj mają z tym problem, bo tak jak pan powiedział, posiadanie samochodu jest to taki no, status społeczny, jednak dobrobyt, jesteśmy do tego w jakiś sposób już sami przyzwyczajeni, dlatego nam trudno zrezygnować z tych przyzwyczajeń. No ale teraz już coraz częściej, no szczególnie w dużych miastach i mamy możliwości, coraz częściej też się decydują ludzie na to, żeby wynajmować pojazdy, tak? Czyli nie kupować, nie mieć na własność, bo nie chcą mieć problemów, bo chcą mieć pełną obsługę, chcą mieć wygodę, nie interesować się, co ja z tym samochodem zrobię za te 2-3 lata. No też niektórzy mają taką potrzebę mieć coraz to nowsze modele, coraz to nowsze pojazdy. To wszystko moim zdaniem to jest tylko kwestia czasu i na pewno dojdziemy do takiego poziomu, że nie będziemy musieli mieć tego pojazdu i posiadać go na własność, żeby go użytkować, kiedy nam jest potrzebny.
To teraz zadam kluczowe pytanie z perspektywy naszych słuchaczy. Po co jest ta zmiana? Jeśli to jakoś do tej pory funkcjonowało, jeśli to jakoś tam działa, jeśli samochody są w miarę, oczywiście powtarzam, w miarę zasięgu naszych kieszeni, no to dlaczego się zmieniają nawyki, dlaczego samochody, no właśnie, przechodzimy w tryb bardziej, czy mamy przejść w tryb bardziej mobilny, a nie taki użytkowy na co dzień?
No to podstawowym elementem to jest nasze życie i zdrowie. Mówimy tutaj o kwestiach i mówię tutaj w nawiązaniu do jakości powietrza, ale oczywiście kolejnym aspektem bardziej, może mniej wymiernym i mniej istotnym, chociaż teraz coraz bardziej no, takim nośnym, to jest kwestia klimatu, to jest kwestia uzyskania neutralności klimatycznej. Jeżeli chodzi o polskie miasta, o tym mówimy, to największy problem to jest z jakością powietrza. To w sumie rzecz biorąc to nawet 70% zanieczyszczeń pochodzi właśnie z transportu drogowego. To te wszystkie kwestie dużej liczby pojazdów, tak jak już wspominałem, to te kwestie dotyczące no też niedrożności naszych dróg, korki, to wszystko powoduje, że z tą jakością powietrza mamy nadal duży problem i musimy z tym z jednej strony przez dotrzymanie norm, jakie narzuca nam Unia Europejska, ale z drugiej strony też patrzmy na to, że to są po prostu co roku dodatkowe przypadki śmiertelne, które w wyniku właśnie oddziaływania zanieczyszczeń powietrza na nasz organizm, na nasz układ krwionośny, na nasz układ oddechowy, powodują przedwczesne zgony naszych rodaków. W związku z czym to jest taki podstawowy element i o tym coraz częściej mówimy i widzimy, że i świadomość naszych Polaków jest coraz większa, więc dlatego też pewnie będziemy mówić o zmianie sposobu użytkowania pojazdów.
To zapytam jeszcze o taką codzienną praktykę. Mamy sezon jesienno-zimowy. Czasem przez ulicę takiego czy innego miasta mignie mi gdzieś właśnie samochód z napisem jestem elektryczny, albo jestem wodorowy, albo jestem hybrydowy przynajmniej. No i właśnie zastanawiam się, czy jak siekną nas mrozy, śniegi, gołoleć, to te samochody dadzą radę, bo różne doniesienia z całego świata czasem docierają, że gdzieś tam w Nowym Jorku elektryczne nie zdołały pokonać tych przeszkód, no bo stacja ładowania jest jaka jest, bo trzeba było dojechać, a wtedy, żeby odśnieżyć na przykład drogę, no to trzeba było sięgać po klasyczne diesle. Czy to jest mit, czy jest w tym coś na rzeczy?
Oczywiście mówi pan redaktor o ograniczeniach, które posiadają samochody elektryczne. No, pierwszym ograniczeniem to jest jednak ta pojemność baterii i ten zasięg. No, one są oczywiście, mają mniejsze zasięgi, jeżeli chodzi o podróżowanie, bo to jest tam 400-500 kilometrów. W przypadku klasycznych spalinowych samochodów są to już większe zasięgi, 700, 800, no oczywiście w zależności od klasy samochodu. Co jest istotnym ograniczeniem, no to jest oczywiście kwestia czasu ładowania, tak? I też w porównaniu do czasu tankowania. No, tankowanie na stacji benzynowej jest o wiele, wiele szybsze niż ładowanie pojazdu. No, są oczywiście bardzo szybkie, dużej mocy ładowarki, które potrafią to doładować w kilkanaście minut, natomiast taki pojazd, natomiast no też to odbywa się wszystko kosztem tej żywotności baterii i jej pojemności, która oczywiście z upływem lat też maleje. Dlatego też no oczywiście to trzeba wziąć pod uwagę, czyli te osoby, które odpowiadają na przykład za komunikację publiczną, która jest oparta na przykład autobusach elektrycznych, no muszą wziąć pod uwagę, jaki jest ten zasięg, na jakich trasach na jakiej trasie będzie jeździł ten pojazd. Jeżeli chodzi o też zaplanować, gdzie będzie się ładował, jeżeli taka będzie możliwość, na przykład na tych przystankach końcowych, gdzie może tak kilka minut się podładować ta bateria i gdzie można wydłużyć ten zasięg, no to trzeba wszystko wziąć pod uwagę, patrząc na również ograniczenia i doświadczenia z użytkowania tego typu pojazdu.
Mam tylko takie pytanie, bo mam wrażenie, że część słuchaczy naszych może się obawiać takiej transformacji to dość szybkiej, że po pierwsze, no nie będzie własności, albo ta własność będzie mocno ograniczona, że po drugie będzie trzeba się zdawać na łaskę albo niełaskę elektryków, które dojadą albo nie dojadą, bo bateria, tak jak rozmawiamy, ma swoje ograniczenia. No i że wreszcie cena takich pojazdów, już tych indywidualnych, będzie na tyle zaporowa, że dla zwykłego zjadacza chleba zostanie po prostu zwyczajny autobus.
Znaczy ja powiem tak, no, <clears throat> oczywiście zawsze mamy obawy, gdy mamy coś, gdy wchodzi coś nowego, zawsze mamy obawy, natomiast oczywiście te technologie będą się nadal rozwijały, te samochody będą i konstruktorzy, i projektanci pracują nad tym, żeby jak najbardziej wydłużyć ten zasięg, żeby jak najlepiej wykorzystać, zastosować odpowiednie baterie, które pozwolą na wydłużenie tego zasięgu.
Mhm.
Z drugiej strony też zapewnią odpowiednią trwałość tych baterii. To wszystko się dzieje w miarę też upływu i popularyzacji tego typu pojazdów. Też przewiduje się, że te ceny będą troszeczkę spadały. Oczywiście, no też jak porównujemy, no trudno teraz mówić o tym spadaniu, ale ta technologia będzie bardziej przyjazna i też oczywiście tańsza ze względu na jej skalę.
A z perspektywy samorządów, samorządowców, które chcieliby na przykład powoli, powoli zamieniać swoje autobusy klasyczne, tradycyjne na te elektryczne czy wodorowe, czy są jakieś furtki dotyczące, no właśnie, funduszy, dopłat, dofinansowań, które pozwoliłyby no, podzielić się choćby tym wyzwaniem, no bo jak rozumiem, tak się domyślam, z perspektywy księgowego w Urzędzie Miasta, no to taka wymiana floty to nie jest małe wyzwanie.
Tak, oczywiście są różnego rodzaju programy. Tutaj Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej takie programy oferuje, czy to dla samorządowców, czy to też dla osób indywidualnych, bo też taka jest możliwość dofinansowania dla pojazdów osobowych, więc zachęcam samorządowców do korzystania, też do zorientowania się czy na stronie Narodowego Funduszu, czy w innych miejscach, na przykład na stronie ekodotacji, takiej wyszukiwarki, które akurat też my przygotowujemy, gdzie można właśnie znaleźć ofertę finansową, czy to w danym województwie, czy to dla danego rodzaju przedsięwzięcia, czy to z różnego rodzaju źródeł finansowania.
Warto się zatem tym wszystkim zainteresować i z perspektywy zarządców naszych miast, i z perspektywy użytkowników, bo to pewnie przyszłość, która przed nami, może nie jutro, może nie pojutrze, ale już za parę lat, kto wie. Dyrektor Krystian Szczepański, dyrektor Państwowego Instytutu Badawczego Instytutu Ochrony Środowiska. Dziękuję serdecznie, panie dyrektorze, za to wirtualne spotkanie. No i dobrego dnia.
Dziękuję, wszystkiego dobrego dla państwa, dla pana redaktora i dla radiosłuchaczy. Dziękuję.
Siódma9. Rozmowa poranka.